Dzisiaj opowiem Wam o skórze suchej. Dowiecie się, jak rozpoznać skórę suchą, czym różni się skóra odwodniona od suchej i czy skórę tłustą również musimy nawilżać. Zaczynamy! Jak rozpoznać skórę suchą? Skórze suchej brakuje lipidów, dlatego charakteryzuje się napięciem i szorstkością. Skóra sucha jest również cienka, dlatego mo- mogą prześwitywać przez nią naczynia krwionośne. Czy skóra tłusta potrzebuje nawilżenia? Tak, również skóra tłusta potrzebuje nawilżenia, ważne tylko, aby wybrać odpowiednią formę kosmetyku. Często, gdy skóra tłusta jest przesuszona, wyświeca się. Jest to taka reakcja obronna skóry przed przesuszeniem. Jak odróżnić skórę suchą od odwodnionej? Skórze odwodnionej brakuje wody, natomiast skórze suchej brakuje nawilżenia i natłuszczenia. Skóra odwodniona jest stanem przejściowym i może dotykać każdego typu skóry, nawet tłustej czy mieszanej. Czy tylko kremy nawilżają? Również działanie nawilżające mają esencje, toniki, hydrolaty czy olejki. Najlepszy efekt nawilżenia przyniesie, gdy połączycie te dwa produkty, na przykład serum z kremem czy olejek z kremem. Kombinacji może być bardzo dużo. Moi drodzy, zapraszam Was na kolejny odcinek, gdyż tam porozmawiamy o emolientach.